Siema moje arabki kochane. Dobra, ruszamy. Ja na kompie jestem wreszcie. Dopiero zacząłem grać, no i już ktoś mi wyjechał. Więc jedziemy na komendę. Mm, tak. Mm. Oj. Szło dużo nowych zmian. A dopiero teraz jestem na kompie. <clears throat> Grałem, jak były te zmiany, ale na telefonie, więc teraz cel to jest wbić 10 tysięcy expa. No, 9500. O, policja. Kolorek.